I rozciągając, odchylamy ramiona. Z wydechem i zasysając dół brzucha. Bo to jest najważniejsze. Tak, po przekątnej próbujemy rozciągać i odchylać. O właśnie, tak. I potem na drugą stronę. Po przekątnej. Rozciągam taśmę, rozciągam i odchylam ramiona. W leżeniu na brzuchu możecie również zrobić to samo. Wciągam brzuch i odciągam ramiona, jednocześnie podnosząc czoło i klatkę piersiową. Tak, żeby wzmacniać tylną górną partię.